Na kinie na pewno było otworzyć skrzynki.
Tak, wiem, wiem, ale jeszcze gdzieś.
Na golfie na północy.
O. Znaczy, bo jest kino albo coś tam i pewnie golf i coś tam, tylko nie pamiętam co.
Mhm. Ja też nie.
Dobra, no jeden team jest przynajmniej. Dobra, już mam ognisko, to już jest git. Pistolet maszynowy. Emeczka, nice.
Gdzieś tu przede mną chłop lądował, ale nie widzę go.
Gdzieś... Właśnie też tu gdzieś wylądował. A jest u mnie jeden. No to zaraz go z pistoletu maszynowego.
A jeden się na mnie czai tu. Właśnie.
Mam jednego.
<laughs> Jednocześnie ich załatwiliśmy. On nawet nie zdążył się przewrócić i się rozsypał od razu jeszcze.
<laughs> No to elegancko.
Ja mu ten disco bombę rzuciłem.
<laughs> Jest to automat? Jest to automat. Ciekawe, co tu dają. Nawet fioletowy automat. P90. 200 drewna za fioletową snajperkę.
No to ja za darmo znalazłem niebieską w łazience. <laughs>
Ja sobie wezmę. Zamiast tego. Czekaj, bo bym kupił nie to, co trzeba. Gdzieś tam się pyrkają. O, widzę. Jeden przy tym budynku. Strzela się z kimś za stodołą. Ktoś po lewej uciekł tam, za las.
Mhm.
Widzę jednego chłopa. Chyba drop tam leci? Nie, gdzie on tak patrzy? Przy tej stodole gdzieś tam jest jeden. Biegnie ci tu.
Tak.
Chodźmy może bliżej, na ten budynek.
Rozsypał się tam. Nie dostał. To jest do mnie, do mnie.
Ła. Skąd on nam strzela?
Tam.
Gdzieś z drzew. Dostał 105.
Uciekł.
100 doła. Nie dostał.
Dostałeś?
Ale po tej tarczy jeszcze.
O. A tam.
105. To jak to nie był headshot?
Cholera wie. Musimy biec. To jest właśnie problem. No ja dostałem. Chodź, biegniemy.
Została mi jedna kula do snajperki.
Ej, a ja mam 0. <laughs> To ty bogaty.
O, czekaj, skrzyneczka z ammo, ale nie dali.
A. Sorry, zapomniałem. Że ty też nie masz pełnej.
Zbiega z góry, no. Tu. Kurde, nie, nie. Co jest, ty? Jakieś mi się koło otworzyło. To znowu nie był headshot. Jakimś cudem.
Ty, no ja go obiłem tak.
Dostał dwa razy.
No do mnie nic, kurde będę.
Rzuca granatami.
Biało, biało. Biało.
Leży. Drugi poszedł na górę i jeszcze z nami ktoś leci.
Nice. Coś leci ktoś. Chodź tam do niego, chodź do niego. Bo on może zejść po niego.
Tam jeszcze ktoś skacze. Uważaj.
Tu idzie górka. To był jego kumpel chyba. Dostał 50 po głowie. Tu. Uważaj, to jest bunkier.
Dwóch tu jest.
Ta.
Tak.
Dostałem. Zostawiłem bunkier. Ja go nie widzę, nikogo tam nie widzę.
Mają dwa bunkry.
Widzę.
Uważaj plecy.
Musimy wiać. Chodź, może cofniemy do oazy, do tego. Wyrwy.
Tylko tam też są.
Dawaj slalomem. Ktoś wjechał po lewej tyrolką.
Tu, tu, tu. Dojeżdża ich tam. To jest ten, którego my jednego załatwiliśmy.
Weźmy tą i spadajmy stąd. Ja muszę gdzieś tarczę poszukać.
Jest tu jeden kaktus.
Polećmy gdzieś w tamtym kierunku może.
O, bo chodźmy do tamtej.
Ona nie jest daleko, to nie ma co marnować.
No właśnie. Ty, drobna nas leci, ty. Mam trochę ammo do snajpy, masz coś?
Nie, zero.
To łap, podzielę się. Czekaj. Uj. Zapomniałem, jak się tu dzieli. O.
Thank you. Lewa strona zbiegi z górki.
Widzę. Ktoś do niego strzela z górki.
<laughs> Jeszcze z górki. Tu mamy wyrwę.
Widzę, przy lince.
Mamy wyrwę. Jest spotka.
Dawaj, wskakuj, wskakuj. O, czekaj.
Zabiorę ją.
Dobra, wskakuj. Oj, do strefy gdzieś tam, w tamtym kierunku.
Ale my kilometrów w tym meczu zrobimy.
No nie. Ty, biegnie tu.
Mhm.
Dwóch, jeden z tyłu. Dojeżdżamy go? Lądujemy choć na niego, do tego ostatniego. Strzelałem się z kimś.
O kurde. Kurde, szybciej ląduj.
Jeden biało, ten tutaj fioletowy.
Leży, ale kurde, ten drugi nagle zaczął dobrze strzelać.
Rakiety dostał. Od kogoś.
Aha.
Aj. <laughs> 46 HP miał. Kurde, pistolet wylądował mi tu. Mam cię.
Jest drugi gdzieś, a leci jeszcze.
Czekaj, to ja sobie go zabiję z pistoletu maszynowego. No i quest zrobiony. A nie, no zrobiony, dobrze. Zostawię ci trochę skrzynek. Tu masz jedną.
Mam 6 na 10.
No i właśnie nie pamiętam.
Kurde, mam same SMG-ki dosłownie. No dobra, shotguna jednego.
Tu masz 50, ci zaznaczyłem. O, wyrwa. Chłop. Gdzieś tam spadł. Widzę chłopa. Tu, tu, tu.
Mhm.
Widać go jeszcze, się kręci. Poszedł na środek sklep tego placu. No, znacznik, odznacz się.
A, skacze, no.
Tam go widać. No.
I ktoś bliżej jest. Kroki. Jeszcze po lewej.
Tam, tam, tam.
To jest w budynku gdzieś tu.
A też coś tutaj w środku. Ale gdzie?
Ten poszedł do tamtego kumpla. Na lewo. Ty strzela do niej. Korona się rozsypała. U góry, u góry. Ty, tu nie idzie się wspinać po tych. Snajpery.
To ty?
Tak. To nie dolatuje, naprawdę?
Kroki. Kroki nade mną, nade mną. We dwóch tam są. Dostał po głowie z pistoletu. Drugi dostał 70 z pistoletu. Obchodzi mnie.
Uj, wyskoczył ci. Idę do ciebie.
Dostał.
Biało, biało u góry. Wyskoczył ci. Nice.
O kurde, ale spanikowałem już na koniec, jak mi trafiłem z shotguna.
<laughs>
W ogóle zacząłem panikować, jak ty mówisz, że on ma biało, a ja go strzeliłem z shotguna <laughs> i mu dopiero znowu tarczę zbiję. Mówię, co jest?
A to nie wiem, mi się wydawało, że ja biało widziałem. Bo on dostał taką serię z kałacha, z akacza, tego z
Nie wiem, czy... Może miał wypitego tego, siorba. I dlatego. Mówię, że jeszcze naładowało.
jakichś dwóch ziomeczków obserwuję. Są ciekawi, co tu się dzieje. Może to admin? <laughs> Admin patrzy.
Tak ja pamiętam, co w tym Infestation, jak to jeszcze było, nie wiem, tam ktoś jest.
Mhm, widzę.
2013 rok. To był jeden z typów, co tam pracował, to robił streama i po prostu sprawdzał, miał tam, sprawdzał reporty i po prostu patrzył, czy dany koleś gra teraz. I jak grał, to wbijał na serwer.
Mhm.
<laughs> I podbiegał do niego, tam sprawdzał, czy on cheatuje, na przykład, czy go będzie przez ściany strzelał, czy coś.
No i bardzo dobrze.
I od razu ban. Krzak zeskoczył z góry.
Zostało 12.
Znaczy po moście idzie.
O. Chodź, może przetniemy mu tu drogę. Przyjdzie do nas, czy poszedł w drugą? Jest tu. Dwóch.
Widział mnie krzak.
Obaj lekko obici.
Ten mocno jeden. Wyskoczył tu.
Jeden leży.
Ten ma biało.
Fuck. Jego kolega mnie tam blokuje.
Tu, tu, tu. Nice.
Dobra, ta strzelba jest.
Kurwa, amunicja mi się skończyła w tym pistolecie. Chodź tu podejdziemy, to bunkra postawię.
Uważaj, krzak przed tobą.
Widzę, ły. Leży.
Nice.
To był ten solo player. Fioletowa snajpa, jakbyś chciał.
Mogę spróbować się poczęstować.
Może tutaj? Bo nie miał chyba apteczki, nie? Bo ja tak poleciałem.
Nie. Kurde, do mnie to było.
Zostało dwóch graczy. Tu jest ziomek. 29 dostał.
Uważaj na tamtych.
Tu jest drzewa, tu mnie nie widzą.
Okej.
On uciekł tam. O, jeden jest tam, to chyba on.
Oni drzewa rozwalają.
Tak. Dwóch, dwóch, dwóch tam. Uciekli. Oni idą w ich stronę, więc o tyle dobrze.
Oni tu drzewa rozwalają. Kurde, jak ja nie trafiłem.
Mhm.
Też mają swój bunkier.
W razie czego mam wyskocznię, nie? Ale oni będą się tam bić z nimi chyba. A, wyskoczy, uwaga. Wyrwa. O kurwa. Dawaj, wyskocznią, podlecimy sobie do strefy chyba. To nie mogę wyskoczni postawić.
Musi być równo.
O, mogę tu. Czekaj. Bo oni tu biegną, ty. Tu, tu, tu.
No już leją mnie. I to mocno. Z tego bunkra.
Postawiłem ten bunkier. Oni też. Dostał 33.
Nie jest dobrze.
Znowu 33 dostał. Spadłem. Ły. Mam jeszcze jedną wyskocznię w razie czego.
Bo tak trochę mamy problem teraz.
Wiemy, wiemy. Widzisz, kurwa, granatnik. Przydatna rzecz. <laughs> Strefa. Mam ten.
Tutaj.
Widzę, widzę.
Został raz.
Chodź, chodź, chodź.
Idę.
Blisko gdzieś.
No, bije mnie, w tym domku jest.
Chłop gdzieś tu blisko.
Dostał 109 za drzewem. Lecą gdzieś. Fuck, odbiłem się od opon.
Ktoś do nich bije.
<laughs>
<laughs> Wylądował gdzieś. Tu blisko burzy. Gdzieś tu. A, asysta.
No ja zlikwidowałem kogoś. Nie wiem, który to był.
Ej. Jak to wygląda? Jesteśmy w strefie.
Tu jest. Fuck. Uważaj, jeszcze ta jedynka gdzieś.
Da. Strzelił do mnie. Miałem bliżej, musi podejść.
Jest, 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 jest gdzieś.
Plecy!
Wyskoczył.
Gdzieś na drzewie.
Ech.
Uciekł. Uważaj, uważaj.
Uważaj, bo idą. Nie, wchodzę tam.
Goń! Uciekaj. Dobija mnie.
No to mam trochę problem. Bo wszyscy teraz się skupią na mnie.
Do krzaka, do krzaka! Dobra.
Zajebali go.
Aha. Dobrze.
Aha.
Dobra, mam pistolet. W sam raz do questa.
O kurde, dwururka.
No, no biją mnie. Chłop mnie tutaj, o.
Biały Power Rangers.
<laughs> Dawaj go, idzie.
Jak się to kurwa wysadza?
<laughs> W budynku jest. Wyszedł. W środku. No. Ja pierdzielę, ty.
Klikam ten prawy, nie wybucha C4 tam.
Ja tu do... <laughs> O, bunkry. Mam już dwa, będą kolejne.
Ja tu na blisko z tej <laughs> namierzanej rakietnicy.
<laughs>
O, masz tę wyrwę przenośną do zadania.
A no ja, było potrzebne. O, nawet bandaże. Nie zaliczyło to, albo już mają zrobione.
Kroki?
I kroki. <laughs> Co się stało, chłopie? Ty z RPG, ja z pistoletu.
Nie, ja z ostatnie C4 mu rzuciłem, jakie miałem.
A. Ty, ktoś tu otworzył skrzynkę, ale nie wszystkie.
Pewnie bot, bo one tak lubią jedno otworzyć i co pójść.
Chodź, może na tą górkę wylądujemy. Wszedł. Ej, gość! Dwóch.
Widzę.
Kurde. No i oczywiście, że ja dostałem.
Obaj za tym drzewem. Dostał 215.
Uważaj, snajper. Idzie do ciebie. 30 dostał? Dostałem od snajpy z tego drugiego.
Leży.
Ja pierdzielę.
Jeden.
To jest ten, co go biłeś mocno? Nice.
Tak, to był ten, co był mocno obity.
Ja ci próbowałem tego pomóc, O!
O! Z góry.
Z góry, schowam się za kamień.
Dostał. 80 pewnie.
Dawaj, dawaj.
Idę, idę.
Podnieś i spadamy. Do wyrwy i spadamy. Na schronisko.
<laughs>
Kurwa. Dawaj, dawaj. Daleko to było chyba. Masakra. Dobra. Let's go do wyrwy.
O!